Siema, z tej strony Davidos, to jest film z mapy od mojego widza Roxa B Z Gaming. Możesz się odezwać i przywitać.
Siema, siema.
No i on właśnie zrobił dla mnie tą mapę i będziemy ją przechodzić generalnie, no i myślę, że będzie fajnie. Tutaj jest kilka takich, jest jedna zasada, kod w sklepie Davidos pięć zero sześć właśnie. I tutaj e, ma być sub i łapka, to zrobię więcej tego typu mapek, no właśnie, a więc postara-, e, postarajcie się wbić dużo, to będzie więcej takich fajnych mapek i jest to mapa typu Q and A Parkour. No to chyba możemy zaczynać. Skin, które skiny wolisz, męskie czy damskie? Mm, wolę damskie, ale też niektóre męskie są spoko wykonane i fajnie się nimi gra. No, tutaj po dinozaurze i teraz tu. O, dobra, już widzę, gdzie trzeba lecieć. O, dobra. Czy planujesz nagrać kiedyś z kamerką? Mm, y, tak, ale to dopiero po pokazaniu twarzy i jak dostanę tą kamerkę, więc raczej tak. Dobra. O kurde. Aj. Dawno nie bejtowałem trapów.
To jest według mnie najtrudniejsze.
Najtrudniejsze mówisz? Zobaczymy.
Tak.
Aj. Muszę bejtować wszystkie.
Czekaj, na, ce na cele odcinka wskoczę w trapy.
No? No to w te pierwsze byś tylko mógł. Taki mały cheat. Dobra. Tutaj poświęcenie jest ważne. I jęki. Dobra. Teraz ja ci mogę zbejtować te. Czyli zbejtuj te, a ja ci zbejtuję te. Dobra. No to takie małe, mała pomoc.
Nice.
No dobra. I zobaczmy kolejne pytanie. O, jakiś krzakens tu jest. E, który event Fortnite był twoim ulubionym? Yy, fajnie, fajny był ten z rakietą, to było fajne. Marshmallow też było spoko. Yy, był też ten z potworami event. I jaki był jeszcze event? A nie wiem, ale chyba ulubionym był ten z potworami i z Marshmallow też był spoko. No, to było fajne. Ktoś kampi w krzaku.
Dobra.
Jeszcze Kevin był kostka. Nie wiem, czy mówiłeś.
Kevin? A, tak, Kevin. A to, to w sumie odkryliśmy, ale to nie było aż tak yy, ekscytujące, że tak powiem. Jak to działa?
Wiem.
A, tak o. Dobra.
Coś mi się popsuło, bo to miało odbijać albo zabijać, i, a nie robi nic.
A. A. A, dobra. Uznajmy, że po prostu taki zręczność. Dobra. No i tu kolejny poziom. Nioch, nioch. Nie. Dobra. Czy wolisz walkę z zombie, czy z botami? Mm. Zombie. Boisz się? Nie. Na pewno chcesz tu iść? No pewnie, że tak. Dobra, wybór zombie są przy przyjazne i nie zadają obrażeń. No, to fajne. O kurde! A dobra, nie zadają. No, w K F C. X D. No okej. Grubasy. Dobra. M L K M. Dobra. Powtarzające się pytania? Co to? A. Jak masz na imię? Dawid. Od którego sezonu grasz? Zerowego. Jak długo zbierałeś tysiąc subskrypcji? Około dwóch lat. Ile masz lat? trzynaście. I bierzemy sobie grapplera. O. Guako. Dobra. Eee, dałeś radę? No pewnie. Grubasy z K F C mi nie straszne. O kurde. Co to było?
Ty masz to przejść tutaj, ty, trzeba grapplerem w górę. Spójrz.
A. Dobra. Nie wiedziałem. Skomplikowane rzeczy tu są, ale fajne. Dobra. Lecimy w górę. O, dobra. E, w jakim mieście mieszkasz? W dobrym mieście. Wiem, że to będzie śmieszne, ale tak. W dobrym mieście. Dobra.
Nie musisz odpowiadać.
No ale... Dobra. O, drzewka. Co to jest? Biurko. Hmm, co tu trzeba zrobić? Chyba jakiś... Trzeba znaleźć, tak myślę, albo powskakiwać gdzieś. A, dobra, powskakiwać.
Ups. A, już nawet widzę gdzie, dobra. Sobie spadłem. Klik, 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 klik. O, dobra, tutaj parkour. O. Hu. Dobra, udało się.
Czekaj, czekaj, stop, stop. Zamierzone było, że tu nie doskoczysz niż wejść tu.
A, dobra.
Bo mi się nie udawało doskoczyć i myślałem, że się nie da.
Okej. No to, okej. O kurde. Jaki jest twój ulubiony youtuber? Mm, nie mam aż tak ulubionego, ale często na przykład oglądam... Kogo ja oglądam? Y, najczęściej oglądam jakieś newsy z Fortnite'a albo jakieś sklepiki poranne, ale w sumie moim ulubionym youtuberem. Hmm. Lubię oglądać najbardziej znajomych, ale tak z youtuberów nie ma. Ale uznajmy, że moim ulubionym youtuberem jest... Hmm. Evron. Znaczy on nie jest aż tak youtuberem, ale jest fajny. O kurde. A, bo to trzeba zbejtować to traf. Myślałem, że się można przejść tak o. Dobra. Ups. Kurde, to jest szybkie. To jest za szybkie.
Przeładowanie gdzieś około dwie sekundy.
Wiem właśnie. Z tym się chyba trochę pomęczę. O, dzięki. Da się to przejść?
Tak, wszystko sprawdzałem.
Dobra. Czekaj, nie wchodź w te trapy, może na razie ja spróbuję. A, dobra, już wiem, jak ty to robisz, bo to ten, jest ta osłona przez sekundę. A jednak nie. Kurde. Da się przejść.
Nie ma osłony.
A, bo tu nie trzeba bejtować, dobra, a ja, a ja bejtowałem tu.
Tak, tak, tak.
Dobra. Czy będą jeszcze jakieś serie z widzami? No, będzie na przykład chowany, będzie jakaś seria, będzie Simon, jakieś inne jeszcze się wymyśli. Przy okazji, zobaczy się. No kurde. No kurde. A...
O, udało się. Jak myślisz, ile jeszcze zdobędziesz subów? Cel tysiąc pięćset na pewno, a marzenie dwa tysiące. A tutaj prawilne tabliczki z kodem. Jeszcze się zatrzymam, żebyście mogli zobaczyć. No, możecie taki kod wpisać w sklepie, dobra. Jaki jest twój ulubiony film, bajka? Yy, bajka na pewno Niesamowity Świat Gumballa, a film, moim kiedyś ulubionym filmem było Miasteczko Halloween. Nie, nie pytajcie się dlaczego, ale było fajne. Yy, czy, czy mam tutaj siadać z kłada, jak jest taka piłka? Powiedz mi.
Nie, ta piłka jest tylko tak dla beki.
A, to mam nie siadać z kłada.
Yy, wysiąść, wysiąść. Ta pił- yy, kład jest do zniszczenia.
A, dobra. No okej. Dobra, nie będę go niszczył, bo mi się nie chce. Dobra, poskaczemy sobie tutaj. Skik. O. Ja nie widziałem, ten helikopter jest chyba w tym, w mokrych moczarach, nie?
Tak.
A. Hmm. Ja bym chyba takiej mapy nie zrobił. Nie umiem robić map. Ale przechodzić zawsze fajnie, dobra. Ale w sumie jakbym się kiedyś nauczył.
Mogę coś więcej zrobić.
Hmm? Możesz mi w sumie kiedyś pomóc na drugim koncie, bo bym mógł udostępnić na przykład jakąś mapę.
Jakbyś chciał jeszcze jakąś mapę.
Jakbyśmy zrobili u mnie na przykład na mapie, tam na drugim koncie, ale to tam na drugim koncie kiedyś.
Mhm. Dobra.
Cześć. Stąd można doskoczyć na palety, myślę. Chyba.
Chcesz bardziej długi odcinek, czy bardziej krótki?
Tak. Yy... Nie wiem.
Taki nie za długi.
Taki w sam raz w sumie.
Bo jakbyś chciał podpowiedź, to mogę ci coś podpowiedzieć.
No.
Na paletach jest taki skok niemożliwy i to całkowicie niemożliwy. I trzeba iść w tą stronę.
A, no tak. Dobra. No to takie moje podpowiedzi. No dobra. W sumie już jak tam byłem, to w sumie widziałem, że to tam jest ten skok niemożliwy. Ale dobra, zobacz. O nie, odpaliłem mapę niechcąco. Dobra, uda się. Teraz się uda. Ops, ops. Jak to oglądacie, to najpewniej wrzuciłem to w piątek. Tak, w piątek to wrzucę. A w sobotę będzie urodzinowy live, a więc możecie wpaść.
A kiedy będzie, będą wyniki tego konkursu?
Yy, też w piątek. Już będą.
O kurde. O. Dobra.
Lepiej jeszcze na śmigło. A, można i tak.
No i... A jestem słaby. Chyba będzie niedługo może jakieś cięcie. Ale nie, zobaczymy, jak to mi pójdzie. Nadal będę do was mówił. Hopsa. Hmm. Śmieszne. Dobra. Dobra. Nie będziemy się tutaj błaźnić.
Ten parkour jest gdzieś tak na moim poziomie, żebym ja to potem mógł sprawdzić, czy da się przejść.
Kurde. A to trzeba wskoczyć dalej na... Znaczy na, na tą kamerę trzeba wskoczyć?
Nie, tam gdzie ty wskoczyć, jak najbardziej odsunąć się do tyłu i potem skoczyć i tak do przodu na górę tej kamery.
Mm. Kurde. No, chyba na serio będzie jakieś cięcie. Dobra. To ja tutaj popróbuję i zobaczymy się. Niedługo chyba.
Czy ci się uda? Dasz radę.
O. Jest. Uda się. Hopsa. I... Hops. Jest. O kurde. Co się stało? Ale dobra.
Chyba tego cięcia nie będzie. Co?
Czemu to ciągle ginę?
Um, właśnie nie wiem.
O kurde.
Czekaj, to z, y, zaraz zrób jakieś cięcie i ja
No dobra, to szybkie cięcie. Dobra, jesteśmy już po przerwie chwilowej.
chciałem tutaj dodać jeszcze jedno.
No. Dobra. Jaka jest twoja ulubiona miejscówka? Słone strzechy i zgubne ziemie. Teraz widzę, że kulką trzeba jechać. Kulką. O kurde. Chyba już wiem, o co chodzi. Tak, wiedziałem.
O, kulka.
Jak to przejdziesz przede mną, to wrzuć kulkę tak, żeby się rozwaliła, bo potem mi się tutaj rozwali.
No dobra. Wiem. Dobra. To trzeba robić tak szybko i dobrze. Nie. O, czekaj. Zaraz tam wle... Dobra. To teraz tam zepchnę kulkę, żebyś ty ją miał. O.
Wystarczy ją uderzyć.
A, dobra. Jak to poczekam tylko na ciebie, ale już przeżyłem pytanie. Jaka jest twoja ulubiona broń? Mm. Moją ulubioną bronią jest w sumie... Hmm, cięż, dla mnie takie dziwne pytania, bo nie lubię odpowiadać na pytania, co wolę, ale i tak je podpowiadam. Lubię na pewno Skara. Na pewno to jest snajperka. Uwielbiam sztucery. I też lubię strzelbę taktyczną, tą taką legendarną. Ona jest też bardzo faj, fajną bronią do grania. Dobra, ja już jestem po takim krótkim cięciu, bo musiałem coś załatwić.
Albo
Dobra, skok wiary. No to skok wiary. Uhu! O! To było takie chwilowe cięcie. Dobra. Czy zarabiasz z YouTube'a? Nie chodzi o kod twórcy. E, z YouTube'a aktualnie nie zarabiam, ale niedługo będę mógł zarabiać, jeżeli dobiję liczbę e, godzin, czyli że ktoś będzie mój, czyli że po prostu muszę tam ilość godzin mieć oglądania moich filmów, czyli że ktoś, czyli że na przykład ile powiedzmy czterdzieści tysięcy minut albo godzin tam ktoś łącznie musi oglądać moje filmy. Znaczy nie jedna osoba, ale wszystkie. A więc na razie aż tak nie. O nie. Lamy.
bo z kodu twórcy nie możesz ujawniać.
No. Oj nie, zaraz kota muszę z pokoju wypuścić. Wielka mama lama. No i z mamy lamy się chyba nie doskoczy.
Łatwiej stąd było.
No wiem, ale ja spadłem. Czekaj. Spróbujemy jeszcze raz. Big Mama Lama. No i... Tururu, tu, turu. Tururu, tu, tu, tururu. Dobra, to szybko wypuszczę kota z pokoju. Dobra. Jak długo masz kanał na YouTubie? E, mój kanał na YouTube założyłem w dwa tysiące siedemnastym roku, w tym aktualnie co e, wrzuca, ten jak to, wrzucam film od dwa tysiące siedemnastego roku. E, no więc tak dwa lata, ale mam jeszcze stary kanał, o którym nikt prawie nie wie, ale nie będę go mówił, bo w sumie trochę cringe. O kurde.
Tu są ogólnie trapy, trapy poukrywane.
Co teraz? A.
Może łatwiej zbejtować niż jechać pojazdem.
A ten wózek wróci jakoś? A, dobra. No to spróbujemy je zbejtować.
Się nie wróci.
A więc spróbujemy bejtować. O kurde. Albo samochodzikiem spróbujemy. Albo może jednak nie spróbujemy samochodzikiem. Dobra. Oszukamy trochę. No i teraz kota muszę wpuścić do pokoju. Po prostu nie wiem, dobra. Nie było tematu. Dobra. O kurde.
Ta ślizgawka jest tylko po to, żeby denerwować.
No właśnie widzę. Dobra. Dobra. Hopsa. Hopsa. Dobra.
Może poczekaj, aż ten lód zejdzie.
Myślisz? No to poczekam. O kurde, tu jest trap, zapomniałem. No tak. Typowo ja zapominam o wszystkim na parkurach. Dobra. Jest bardziej w sumie taki defran.
No wiem.
No i tak, dobra. O? O? No nie. Dobra, teraz na serio czekam, aż mi się ten lód skończy. Bo to w sumie żal tak się trudzić. O. Tutaj pan pomocny. Guako. Dobra. To jak lód się topi, to jeszcze polecam subskrybować mój kanał. Dać lajka, wpisać kod w sklepie Dawidos pięć zero sześć i napisać dziękuję dla Roxa w komentarzach, bo zrobił fajną bardzo mapę. Jeszcze mi pomaga bejtować. O. Milutki. Oj. Zbejtowałem. Nawet nie wiem jak. O kurde. Te trapy na serio są poukrywane. O. O, dobra, dzięki. Co to? piętnaście. Co cię zainspirowało do nagrywania na YouTubie? Najpierw... Y, tutaj samochód... A, dobra. Y, najpierw to Minecraft. Na pewno oglądałem wszystkich YouTuberów z Minecrafta, ale to było jak byłem bardzo malutki. Malutki i wtedy Minecrafta. A do gamingu tak bardziej się zainspirowałem. Na przykład... Hmm, Sportowcami i tak w ogóle takimi ludźmi, co grają w gry i to streamują, i to też chciałem tak zawsze jak oni być. Jakoś tak to mnie zainspirowało. Ale tak kim najbardziej na przykład mogę powiedzieć, to na pewno to był Rezi, to, to może być śmieszne, ale ja Rezim się zainspirowałem. Był jeszcze Blowek i jeszcze chyba Izak, ale to tam trochę później. Ale tak to jak mówiłem. YouTuberzy Minecraftowi. Uj.
Tu musisz od razu skoczyć.
No zauważyłem, bo to jest śliskie. Aj. Hmm, dobra. Spróbujemy jakoś to obczaić. Kurde, kurde. No nie, czy ja na, na minimapie widziałem dwa mechy? O! Prawie. Ale chyba wiem już, już jak to zrobić. No, prawie. Prawie, prawie. Dobra. Teraz musi się udać. Ciągle za, za mało. Hmm. Ale na pewno się tam da wskoczyć, bo wszystko jest testowane. Tak, naprawdę tak prosto?
Dało, dało się?
Tak. I teraz ładne kółeczko ze skokoskał. I tutaj. Dobra. I jaki wybrałeś język dodatkowy w siódmej klasie? Y. Nie miałem do wyboru. Niestety nie miałem do wyboru języka, ale mam niemiecki teraz. To jest, mogę powiedzieć, że z tych nowych.
Ja też.
Bo nie mogłem wybrać. Okej.
Ja miałem pomiędzy włoskim a niemieckim. Wybrałem niemiecki.
No. G G, koniec. O, są mechy, są skrzyneczki. Jej, jak ja lubię otwierać skrzynki w C S-ie. Nawet jest z Borderlandsów. O. Tutaj dziękujemy za mapę. Zaraz tutaj jeszcze coś weźmiemy z automatu tego. Jakieś broniki. Dobra, jest Infinity Blade. Jest to.
Dobra. Weźmy pochodnie. A bo to jest nieskończone, dobra. A jeszcze Infinity Blade'a weźmy. O, a więc tak. Możemy wejść sobie do mecha i potańczyć. Dobra. A więc dzięki w sumie za odcinek. Ze mną był Rox, który stworzył tą mapę. I to chyba tyle.
Polecam.
Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję na kanale i komentarze w, e, ten z podziękowaniami dla Roxa, że stworzył taką fajną mapę. Dobra, to ja kończę. Siema.